Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Jeżeli Wam się film spodoba, proszę o subskrypcję mojego kanału. Na początku przygotowuję kruszonkę. Masło wraz z mąką i cukrem, pudrem ucieram na kruszonkę. Rozgniatam tak rękami, aby powstały charakterystyczne grudki dla kruszonki. Gdy kruszonka będzie gotowa, odstawiamy do schłodzenia. Następnie przygotowuję ciasto. Jajka wraz z cukrem wanilinowym oraz cukrem ubijam na puszystą pianę. Gdy jajka już będą ubite, do mąki dodaję proszek do pieczenia. Wlewam przestudzone stopione masło, jogurt naturalny 250 ml oraz mąkę. Dodaję małymi porcjami. Gdy dodaję te wszystkie składniki do masy jajecznej, dobrze jest zmniejszyć moc miksera, aby nam nie za bardzo nie chlapał. Gdy wszystko jest dobrze wymieszane, wykładamy na formę. Na spód możemy położyć papier, aby nam się spód formy nie rysował i łatwiej odchodziło. Do ciasta możemy dodać dowolne owoce. Ja akurat użyłam truskawek. Ciasto pieczemy około 40-45 minut w temperaturze 180 stopni. Gdy wszystkie owoce powykładam, posypuję schłodzoną kruszonką. Życzę smacznego i zapraszam również na inne filmy na moim kanale. Życzę udanych wypieków. Upieczone ciasto posypujemy cukrem pudrem.